Prace remontowo-modernizacyjne już na dobre rozpoczęły się na gminnych szlakach. Na początek o przebudowywanej ulicy Agrestowej. W związku z częstymi pytaniami mieszkańców o docelową organizację ruchu na tej ulicy, Wydział Inwestycji i Rozwoju Urzędu informuje, że ulica pozostanie ulicą dwukierunkową z możliwością wjazdu i wyjazdu zarówno od osiemnastego stycznia oraz Sadowej. Ale to jeszcze nie wszystko.
Układanie warstwy na obu odcinkach, zarówno tej na odcinku przebudowywanym, realizowanym przez lokalną firmę, jak i na odcinku nowo dobudowywanym, łączącym Agrestową z ulicą Sadową. Tam lada tydzień, właściwie w ciągu dwóch tygodni powinno się rozpocząć układanie pierwszej warstwy asfaltu, czyli tej warstwy wiążącej. Docelowo ta ulica pozostanie ulicą dwukierunkową, zmieniamy tam organizację ruchu jedynie na tak zwaną regułę prawej ręki, czyli wszystkie skrzyżowania w tamtym obrębie będą skrzyżowaniami równorzędnymi. Ma to zarówno zwężenie jezdni do pięciu metrów, jak i właśnie ta reguła prawej ręki ma spowodować uspokojenie ruchu na ulicy, która w tej chwili no, stanie się taką, powiedzmy, no nie będzie to już ulicą, nie będzie już ulicą ślepą, będzie możliwość, powiedzmy, stworzenia sobie skrótu. Nie, nie podejrzewamy, żeby się tam nam jakiś bardzo duży ruch wytworzył, ale ten ruch powinien w jakimś tam stopniu wzrosnąć.
Tymczasem pierwszego czerwca rozpoczęły się prace związane z przebudową ulicy Bojarowskiej. Potrwają one do końca września, co wiązać się będzie z utrudnieniami i wprowadzeniem czasowej organizacji ruchu na przebudowywanych odcinkach.
Plac budowy przekazany wprawdzie pierwszego, pierwszego czerwca. W tej chwili trwają prace związane z usunięciem kolizji, z budową linii oświetleniowej. Następnie wykonawca będzie budował sieć kanalizacji deszczowej, kanalizacji sanitarnej. Termin tutaj mamy do końca, do, właściwie do połowy października zakończenia tych prac. Jeżeli chodzi o inwestycje drogowe, to jest niewątpliwie największa w tym roku.
Ile na to pieniążków?
Po przetargu wyszło, jak dobrze pamiętam, powyżej, okolice trzech i pół miliona złotych.
Stopień utrudnień zależny będzie od fazy prowadzonych prac. I jeszcze o jednej sprawie. Na bieżąco prowadzona jest również wymiana najbardziej zużytych znaków pionowych na drogach gminnych. Jednocześnie usuwane są z pasa drogowego znaki i komunikaty ustawione nielegalnie bez zgody zarządcy drogi.
Między innymi dotyczy to najczęściej postawionych przez właścicieli pojazdów podwieszonych pod znakiem Tablicy z numerem rejestracyjnym pojazdu. W ciągu dróg gminnych, wszystkich dróg publicznych, tak, miejsca postojowe, które przy tych drogach się znajdują, też uznajemy, że to są miejsca publiczne, nie są przypisane żadnym pojazdom i nie będą przypisane żadnym pojazdom. Nawet miejsca dla inwalidów będą miejscami dla osób niepełnosprawnych, ale ogólnie dostępnymi. Jeżeli zajdzie konieczność wyznaczenia dodatkowego miejsca spowodowana tym, że na przykład w danym bloku mieszka, mieszkają dwie osoby z niepełnosprawnością, to zostanie wyznaczone dodatkowe miejsce dla osoby niepełnosprawnej, ale ogólnie dostępne. Nie będziemy przypisywać, nie pozwolimy na przypisywanie miejsc postojowych na drogach publicznych kon- konkretnym pojazdom.
W przypadku lokalnego deficytu miejsc postojowych dla osób niepełnosprawnych wyznaczone będą jedynie ogólnodostępne miejsca postojowe oznaczone znakami T dwadzieścia dziewięć, miejsce dla osoby niepełnosprawnej.